No cóż, skończmy ten etap. Poruszmy się, czyli mamy tutaj, tak jak mówiłem, katiusze wychodzą drogą raz, dwa. Zostawmy je tu. Obrona przeciwlotnicza. No, niech pójdzie na pierwszą linię. No i co tu mamy? Oczywiście kolejnie piechota 1, 2. Śmiało tutaj dotrze. 1, 2. Docieramy. Ok, i teraz tutaj jedziemy tą drogą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie ma efektu. Wchodzimy, ok. No i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, będziemy tutaj atakować. Dobra, no to lecimy. Co tu mamy? 21 na 2. 22 na 2 to jest 11, czyli mamy plus 2 do wyrzuconej. Czołgi mają 2, to mamy razem 4. I 5 plus 1 będzie 5 za gwardię, bo mamy event naturem. Tutaj mamy 2 plus 1 za las, plus 1 za linię umocnioną, czyli mamy ostatecznie 5 do 1 i plus 1 dla Sowieta.
4 do 1 za las, 3 do 1 za linię umocnioną. Rzucamy kością, plus 1 do wyrzuconej. 3, czyli ostatecznie 4. Czyli to jest A1, BR1, czyli Niemiec może anulować jedno wycofanie ze względu na linię umocnioną, nic się nie dzieje, a my musimy ponieść stratę, bo nie zmusiliśmy przeciwnika do wycofania się. Tutaj Niemiec ma 7 punktów siły, jakość 3, tu on ma obydwu jednostek, plus las to będzie 4. No a my tu spróbujemy, mamy tak, 22 plus 15 z artylerii. To jest 37, 37 na 7 to jest 5 do 1, 4 do 1 za las. No i tyle. No i Niemiec ma plus 1 za las do jakości, czyli 4. Ostatecznie my mamy tak, 3, 4 za organiczną piechotę z brygady pancernej, 5 za gwardię, czyli mamy co? 4 do 1 i plus 2 do wyrzuconej, czyli mamy ostatecznie 8, czyli dobry wynik. B2 minus 2. No wybralibyśmy na pewno tą przeciwpancerną, czyli ona poniesie jedną stratę. No i tutaj batalion Lancon poniesie drugą. No i muszę się jeszcze wycofać dwa pola. Tutaj atak był bardziej skuteczny, jednak linie umocnione robią swoje. No i zrobimy tutaj pościg. Ok, mamy jeszcze do użycia tutaj lotnictwo i mamy do użycia wsparcie artyleryjskie zza planszy. Ok, ściągniemy to sobie na dół. No i tak jak mówiłem, tutaj będziemy próbowali zaatakować te pozycje tymi jednostkami tutaj ruchem taktycznym. No i wejdziemy tutaj. No nic, jednostka będzie musiała ponieść jeden poziom straty. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i tu wejdziemy. No kolejny mamy poziom straty w wyniku walki. No trudno. Tutaj damy nasze moździerze. No i tymi. No dobra, co my tu mamy? 6. 6 i są w lesie za linią umocnioną, czyli wybierzemy na pewno jednostkę tutaj przeciwpancerną.
Zrobimy 7, wesprzemy ich moździerzami tutaj, które są w zasięgu 7 pól, raz, 2, 3, 4, 5 są wesprzemy ich obronę połową, czyli będzie 7 ostatecznie punktów siły i jakość tutaj będzie 3, 4 za las, 5 za linię umocnioną i minus 1 będzie, gdy no tutaj Niemcy będą mieli przesunięcie za las i minus 1 jeszcze przesunięcie za linię umocnioną. Sowiet 18 i 9 to jest 27, 27 i 11 to jest 38. 38 na 7 to jest 5 do 1. Przesunięcie o 2 to jest 3 do 1, ale Sowiet ma tak, ma jakość 2. Możemy dołożyć lotnictwo, ale to nam nic nie zmieni. Ma jakość 2. Dodamy plus 2 za wsparcie artyleryjskie, robi się 4. Niemiec ma 5, czyli ostatecznie mamy 5 do 1, 4 i 3 za teren. No i to jest wszystko. A, jeszcze gwardia. No to będzie 5, to będzie 0. To, co wypadnie, to będzie 3. Przy 3 do 1 3. To jest A1 z gwiazdką BR1, czyli Niemcy się nie wycofują, bo utrzymuje ich linia umocniona, a my musimy na każdej jednostce ponieść stratę. Dlaczego? Te dwie straty są wynikające z pułapek, a ta będzie wynikająca z poniesienia straty ze względu na to, że nie zmusiliśmy jednostki wrogiej do wycofania się. W związku z tym no, atak wyszedł kiepski. Sowieci tutaj, no, atak się nie powiódł. W związku z tym tura gracza sowieckiego no, zakończyła się. Tutaj odnieśli spory sukces, przegonili Niemców. Tutaj rozbiliśmy bunkry, tutaj wjechaliśmy na niemieckie tyły delikatnie, omijając jezioro i drugie jezioro. No, można powiedzieć sukces. No dobra, teraz Niemcy. Tak jak mówiłem, Niemcy nie mogą za bardzo się ruszyć tutaj, za daleko od Piły odjechać, ale mają jakieś tu siły, które no będą próbowały tutaj zablokować tutaj to włamanie. No spróbujmy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Korzystać. Tu damy naszych wspaniałych volkszturmistów. Co? Tą jednostkę możemy od miasta zabrać. 3, 4, 5, 6, 7. Spróbujemy tutaj pogonić Sowieta. Co mamy? Tu mamy jeszcze moździerze, ruszmy się nimi. Tu już mamy słabo. Mamy dowódcę Merca, wykorzystajmy go. Niech nam wesprze atak. W tej chwili mamy 7, 16, 20, 23 punkty siły na 11. To jest malutko. No ale co tu się, nic więcej nie ściągniemy. Nie mamy tutaj jakichś wielkich sił. Ewentualnie możemy zabrać tych tutaj, nasz oddział rozpoznawczy. 2, 4, 6, 8, 10. Dajmy go tu. Dobrze, ok. No co, mamy jeszcze pociąg pancerny, spróbujmy go wykorzystać. W razie czego nas osłoni przed lotnictwem, niech nas wspiera. Ok. No co, tu już więcej nic nie ściągniemy. Tu mamy punkt zwycięstwa. No już więcej nic takiego szybkiego nie ściągniemy. Tych oddziałów stąd nie ruszymy, bo są koło Piły, nam nie pomogą. Ewentualnie te oddziały możemy zabrać tutaj, żeby już przygotowały się w kierunku kontrataku, kontruderzenia. No i co? Tutaj, no tutaj to musimy się ewidentnie wycofać, by się obronić. No a tutaj na dole próba kontrataku. Spróbujmy, no nic nas to nie kosztuje. Sowiet i tak już wykorzysta swoją artylerię. No spróbujmy, dobra, zacznijmy tutaj. 7. Do limitu użycia artylerii na turę nie liczą się moździerze, tak więc jest jakaś nadzieja. Mamy 7, I 6 to jest 13. Plus 2, 15 to jest 3 do 1. Las 2 do 1. Sowiet będzie miał plus 2 za swoją jakoś plus 1 za las. My wybierzemy artylerię, to mamy 3, dowódca da nam 4. No to co, ostatecznie 2 do 1 i plus 1 do wyrzuconej. Spróbujmy. To jest engagement, czyli Sowiet ginie, schodzi z planszy, jednostka jest zniszczona, a my tą jednostką dużo wybraliśmy jako przewodzącą do ataku, ponosimy stratę. Ponieśliśmy stratę, ale rozbiliśmy Sowieta, zdobyliśmy punkty zwycięstwa. Całkiem nieźle, myślę. Tutaj nic, no a spróbujemy jeszcze tutaj. 4 i 12 to jest 16, plus 4, 16, 8, 20, 27. Zużyjemy te dwa lotnictwa. Sowiet nam swoim lotnictwem przeciwlotniczym nic nie zrobi, bo jest za daleko. Raz, dwa, trzy. Nas nie chwyci. Czyli mamy 33 na 11, to jest 3 do 1 las, 2 do 1 Niemiec, Sowiet ma plus 2, plus 1 za las. A my wybierzemy jako jednostkę przewodzącą tutaj batalion Kolberg, to mamy 3, dowódca 5. To będzie co? Ostatecznie 2 do 1 i plus 2 do wyrzuconej. Niezły wynik. 6. Przy 2 do 1 6. Spójrzmy. To jest BR1 i A1 na czerwono. Czyli my nie poniesiemy straty. Sowiet musi się wycofać, ale musi się wycofać przez strefę kontroli, ponieważ tutaj ten oddział na to pole wywiera strefę kontroli. Więc musi się wycofać i poniesie za to wycofanie w strefie kontroli stratę. Natomiast my skorzystamy z tego i zakleimy naszą dziurę.
Zużyte lotnictwo schodzi. No i co? Mamy koniec tury. W wyniku końca tury schodzą pułapki. Oddziały pozostają. Natomiast wpływ pułapek już znika, bo jeżeli by się Sowieci wycofali, no to wtedy tego efektu by nie było, ponieważ jakby pułapki nie zostały przez nich, jak można w cudzysłowie powiedzieć, rozbrojone. Tutaj efektu nie było, no ale pułapkę zdejmujemy. Tą pułapka zostaje. Oddział został rozbity. Natomiast ta pułapka, tak jak mówiłem, nie schodzi. Nie schodzi, dobrze. I ta pułapki schodzą, bo ich efekt został wykorzystany. No dobrze. Koniec tury. Jak widzimy, sukcesy Sowietów są niewielkie. No, pewnym kosztem Niemcy zatrzymali niemieckie natarcie. Faza końcowa. Powinien by teraz nastąpić jeszcze rzut na wycofanie się jednostek niemieckich z zewnętrznego ringu i z pozycji Königsblick, no ale trzeba by wyrzucić 8 lub 9, w związku z tym no, w pierwszym etapie no, taka możliwość nie nastąpi, chyba żebyśmy natłukli nie wiem ile Niemców, no, ale zniszczone bunkry się nie liczą do wliczonej liczby jednostek. Gracz sowiecki czołgami nie dotarł do Gwdy, chociaż mógłby i tu by dostał punkt plus 1, ale jest to wszystko jak najbardziej możliwe w kolejnym etapie, gdzie bez walki będzie mógł zmusić oddziały niemieckie do wycofania się, co jest nieraz dla niektórych graczy w fazie testów było zmartwieniem, a dla niektórych ostatecznym sygnałem, że trzeba się wycofywać, ponieważ owszem, zadawali sobie tam spore straty, blokowali ich ruch, ale wyczerpywali swoje siły, a trzeba pamiętać, że gra to jest 21 etapów. To jest to właśnie ta krótka kołdra, o której mówiłem, że czas w pewnym momencie będzie szedł na stronę Sowieta, ilość oddziałów, jaka będzie wchodziła na planszę. Zaraz będziemy mieli etap drugi, to Państwo będę mógł pokazać. Natomiast trzeba pamiętać, gra jest na 21 dni. I tutaj trzeba powoli mierzyć się z określonymi siłami.